Anywhere you say, anywhere you say,
Dzisiaj zapraszam Was na odcinek Nie parzy.
Czyli o dotyku.
Boże.
Jak to miało być? Dotyk właśnie może działać jak pastylka trochę, nie?
I to było tak, że po prostu no poczułam, nie wiem, tam nóżkę, nie nóżkę.
Ja już pomyślałam o dotyku, jestem w siódmym niebie. Jana, słuchaj.
Słucham.
Ostatnio miałam taką sytuację, że jechałam do urzędu miasta, tam zresztą niedaleko ciebie, no tam na taką ulicę pewną.
No tak, ulicę, no.
No i zgubiłam się po prostu, źle zrozumiałam Google Maps, nie rozumiem tego, co on tam do mnie mówił.
<laughs> On kłamie.
Chyba tak, coś tam było nie tak.
<laughs> Oficjalnie. Nie żart.
No ale dobra, przejdźmy do sedna, bo to jest ważne, istota naszego dzisiejszego tematu. Idę sobie ulicą i idzie starsza pani. Idzie z wózkiem, widać, że z zakupów wraca czy coś, oczywiście zamaskowana i tak dalej. I mówię, no nie, zapytam się, czy ja idę w dobrą stronę, bo ja jednak wolę zapytać człowieka, który tam mieszka, tak, niż no właśnie te wszystkie ustrojstwa medialno, nie wiem jakie.
No. <laughs>
I dochodzę do pani i chcę zapytać, czy dobrze idę. Słuchaj, a ona uciekła. Uciekła ode mnie, ale to nie jest tak, że...
A w sensie, że ty dotknęłaś ją?
Nie, nie dotknęłam, po prostu przybliżyłam się do niej i chciałam zapytać, czy dobrze idę tą drogą. I ona uciekła i ja tak stanęłam, mówię, jejku, co to było? Ale no wydaje mi się, że to jest właśnie ta pandemia. Że ludzie po prostu boją się już w ogóle, ten dystans społeczny po prostu wpływa na całe nasze życie. To jest straszne. A dzisiaj w ogóle chcę właśnie powiedzieć o dotyku. Taki temat sobie wymyśliłam. Co ty na to?
No, spoko.
Jesteś gotowa?
Jasne.
Wiesz, ostatnio bardzo dużo czytałam na ten temat, ponieważ przygotowywałam takie warsztaty na temat bliskości, kobiecości i dotyku. I sobie uzmysłowiłam, że to jest bardzo ważny zmysł, który mamy i o którym tak rzadko rozmawiamy. I tu nie chodzi o to, że czasami się mówi dotyk, od razu już kojarzymy z jakąś pedofilią, złym dotykiem i tak dalej.
No tak.
A dotyk to jest bardzo ważna sprawa. Tak naprawdę dotyk towarzyszy nam od urodzenia. No zresztą pewnie pamiętasz, jak byłaś w ciąży ze swoim Dominisiem.
O tak.
To jest pierwszy kontakt dziecka, tak? Przez dotyk.
Zaraz się wzruszę <laughs> normalnie.
Pamiętasz to uczucie?
Ja pamiętam pierwsze kopnięcie. Wtedy byłam w ciąży. <laughs> Nie, no. To było mega uczucie. Właśnie To było to, co potem dało taką nowy wektor. Tak się mówi wektor? Można powiedzieć? Wektor, jakby kierunek, nie?
No jest coś takiego. Mhm.
To to, co pomagało mi czekać na to dziecko, to było takie, no tak normalnie po prostu jak coś od środka, to nigdy do tej pory, do tamtej pory jakby czegoś takiego nie doświadczyłam, nie?
Mhm.
I to było tak, że po prostu no poczułam, nie wiem, tam nóżka, nie nóżka, ale chodzi o to, że te pierwsze takie, że od środka coś po prostu ciebie dotyka i to ja nie mogę tego nawet po prostu normalnie tak przełożyć na słowa i no, tego nie da się wyrazić słowami, ale wiem, że to coś mega ważne, co
Mhm.
gdzieś tam każdemu, kto gdzieś tam rozeznaje w swoim sercu, czuje i tak dalej, to gdzieś tam powiedzmy polecam to odczuć, bo to jest, no to jest mega, to tworzy właśnie, to tworzy bardzo mocną więź, nie?
Tak. A propos.
I wtedy ja jeszcze właśnie zrozumiałam, że
Mhm.
dotyk jest bardzo ważny dlatego właśnie, żeby tworzyć więź, żeby ją utrzymywać i no, że to naprawdę bardzo ważne jest.
Mhm. Ale wiesz co, właśnie a propos, właśnie dziecko, kiedy jest jeszcze w łonie matki, to ono właśnie przez dotyk się komunikuje, tak? Chciało ci to dziecko coś powiedzieć, tak? Przez...
Że mnie kocha. <laughs>
Myślę, że na pewno. Ale właśnie, że to jest zmysł, który towarzyszy nam od początku, tak? Naszych narodzin i tak dalej. Wiadomo, że dziecko bardzo lubi się przytulać, ponieważ czuje się bezpiecznie, tak?
No tak.
Dotyk kojarzy mi się właśnie z poczuciem bezpieczeństwa i rzeczywiście tak jest, że dotyk mówi o poczuciu bezpieczeństwa człowieka. I jakby ten dotyk towarzyszy nam przez całe życie. I ostatnio nawet tak trochę się wzruszyłam, bo pomyślałam sobie, że zobacz, jak człowiek się starzeje, no to tak, traci słuch, traci wzrok, tak, no zawsze coś tam się traci tak z wiekiem. To jest normalne.
No tak.
A dotyk, jakby dotyk jest cały czas taki sam, nie? I dlatego też ludzie starsi, to jest też takie niesamowite, że potrzebują też tego dotyku, nie? My czasami tak reagujemy, o nie, jakieś takie ciało, takie stare, to nieprzyjemne, a ludzie właśnie starsi bardzo potrzebują tego dotyku, nie? I to im bardzo dużo mówi, żeby czuli się bezpiecznie, że ktoś ich kocha, bo właśnie dotyk mówi o budowaniu więzi. A co ciekawe, ostatnio przeczytałam, że kiedy ludzie się dotykają, to wydziela się taki hormon, który nazywa się oksytocyna. I ten hormon powoduje coś takiego, że człowiekowi obniża się poziom stresu, że na przykład działa też, to jest ciekawe, że działa na odporność organizmu, tak?
Aż tak?
I też jeżeli ludzie się dotykają, właśnie okazują sobie taką czułość, to też pomaga to im właśnie w przezwyciężaniu depresji, czy w ogóle jest takim Jest taką profilaktyką przeciw depresji.
Mhm.
Ciekawe, nie?
No to ciekawe, właśnie i chodzi o to, że kiedy ty mówiłaś o tym, to ja od razu gdzieś tam to przekładam na swoje życie, nie? Na przykład na relacje na przykład.
Mhm. I właśnie powiedz mi, bo ja tak sobie myślę, nie? Czytam książki, coś tam, ale czy rzeczywiście tego doświadczasz?
No właśnie, ja bardzo mocno, bardzo mocno, jeżeli chodzi właśnie o dotyk, bo ja też jestem taką osobą, że na przykład dotyk jest takim bardzo dobrze mi znanym językiem miłości. Właśnie to, bo dotyk jest oprócz tego, co ty powiedziałaś, nie, to jest jeszcze językiem miłości, jednym z języków miłości, których jest naprawdę wielu, chociaż czytam książkę, że 5 języków miłości, uważam, że jest więcej, ale dobra.
Tak. Z wielu. Mhm.
<laughs> Teraz o czym innym gadamy. Właśnie ja czuję się bardzo dobrze, kiedy na przykład mnie przytula mój mąż. I tutaj absolutnie my nie mówimy nie wiadomo o jakich przytulaniach. Tutaj chodzi o to, że nawet zwykłe po prostu normalnie trzymanie się za rękę.
O.
Trzymanie się za ręce.
Zaraz mi wzrośnie oksytocyna.
<laughs> Ale czasami ja tak na przykład mam, że przyjdę i mówię, no bo potrzebuję poprzytulać się, nie? I to jest takie, z jednej strony takie może dziecinne, ale jakby dla nas to jest takie, właśnie, to jest takie nasze, nie? I to jest takie fajne. I my zaczynamy po prostu się przytulać. I co jest jeszcze ciekawsze, na przykład jak Dominiś jest przy tym, on zaczyna się uśmiechać i podchodzi i też z nami się przytula.
Mhm.
I to jest, no to jest bomba, bo to tak naprawdę powiedzmy zarażamy się tymi takimi, tą oksytocyną i tym takim pięknym tego dotyku, nie?
No jak fajnie.
I to jest takie super, bo no czasami jest po prostu gdzieś tam taki zjazd, nie, że albo zmęczenie, albo jeszcze coś, ale po tym jak na przykład przytulimy się, od razu jakby jest poprawa, nie?
Mhm.
Takie i samopoczucie i psychicznie, i fizycznie czujemy po prostu, że to właśnie jest to. To tak jakby łyknąć po prostu tabletkę, kiedy boli gardło, na przykład Strepsils tak daje, nie? Że od razu to gdzieś tam lżej.
Ale też wiesz co, pomyślałam sobie o tym dotyku, że zobacz, co się dzieje w tej pandemii teraz, nie? Dystans 1,5 metra na 20 metrów kwadratowych jedna osoba.
Odsuń się. <laughs> Chyba tutaj nie będzie 20.
Nakładamy te maski i tak dalej i mi się wydaje, że w ogóle jest taka duża izolacja, że wszyscy już teraz w ogóle boją się dotyku, nie? Nie wiem. Kiedyś jechałam sobie w trajtku i komuś spadła rękawiczka, nie?
To od razu, nie?
I wszyscy tak patrzą, nie wiem, czy to podnieść, czy nie, czy się zarażę, czy nie.
Tak, tak.
I mi się wydaje, że to właśnie no, zmierza ku temu, że w ogóle będziemy jakoś w ogóle nie będziemy się dotykać, tak? Że mnie to zawsze w ogóle denerwuje, że tak dużo było o tym dotyku w takim negatywnym sposób gdzieś tam powiedziane w mediach, tak? Zły dotyk, ktoś mnie dotknął, coś tam, nie?
Tak.
A że mi się wydaje, że dużo jest też pozytywnych aspektów tego Stosunek.
No właśnie tak, bo teraz ty powiedziałeś, że jak w mediach i od razu co mi pierwsze przychodzi do głowy, to gdzieś tak. Pedofilia, gwałt i coś takiego, nie? Jakby jeżeli chodzi o dotyk, to od razu jakby dotyk to znaczy, że pedofilia i jakiś tam gwałt.
Mhm.
A tak naprawdę ja nie pamiętam, kiedy ja gdzieś tam od kogoś rzeczywiście tak słyszałam coś dobrego o dotyku, nie? To na zasadzie na przykład ja mogę o dotyku, powiedzmy, poznaję wartość dotyku w relacjach.
Mhm.
Jako osoba, która też lubi dotyk.
Mhm.
Dla której dotyk jest ważny i tak jak powiedziałam, że jest językiem miłości, no nie? Ale warto o tym mówić, warto o tym przypominać, a może nawet uświadamiać, że dotyk jest taki ważny i że dotyk jest dobry.
Bo właśnie skąd się to bierze w ogóle, to poczucie też dotyku, to też warto o tym porozmawiać, ponieważ no nie wszyscy ludzie tak mają, nie? Wzór dotyku, chodzi o to, że wzór dotyku jakby no, przechodzi trochę z pokolenia na pokolenie, nie?
Ale o co chodzi?
Tak jak w domu jakby mówiło się o czymś takim, tak? O dotyku i tak dalej, tak my potem to przejawiamy w naszym życiu, nie?
No tak.
Jeżeli dziecko gdzieś tam nie było przytulane, czy w jego domu jakoś tak, no nie było takiej bliskości, no takiej fizycznej, no to wtedy też ta osoba może mieć problem z takim dotykiem i nie można wtedy jakoś tam zmuszać drugiej osoby, nie? Jeżeli czujemy, że chcemy się jakoś zbliżyć do drugiej osoby, a ona się w jakiś sposób drętwieje czy sztywnieje, no to nie możemy też przekraczać jakby tej granicy, tak? Bo ktoś może na przykład nie potrafić tego robić, nie był tego nauczony i na przykład boi się też dotyku. No to wiadomo, że jeszcze inne różne mogą być przyczyny.
No tak.
I warto właśnie też jakby, mi się wydaje, że dotyk właśnie jest związany też z granicami, nie? Że ja pozwalam ci się dotykać na tyle, na ile ja mam granice, tak z tobą, z kimś innym, tak z mężem inaczej, z dzieckiem inaczej, nie wiem, z kimś spoza rodziny, tak?
No tak.
I inaczej się dotykamy i tak inaczej to może być odbierane, ale że to jest bardzo ważne właśnie, że łączy się to z granicami, nie? Które ma człowiek.
No to na pewno tak. No ja na przykład tak mam, że kocham i potrzebuję dotyku, ale właśnie od bliskich dla mnie osób. Że gdzieś tam na przykład z ludźmi dla mnie nie to, że mniej ważnymi, powiedzmy, których nie uważam, że są dla mnie bliscy, no to gdzieś tam mam problem. No nawet nie nazywam, nie powiedziałabym, że to jest problem, tylko
Nie czujesz się komfortowo, czy?
nie potrzebuję komunikować też w taki sposób czegoś, jakby przez dotyk, że nie potrzebuję tego dotyku i w sumie nie życzę sobie, nie?
Mhm.
No właśnie to, co mówisz, chyba to chodzi o granice, bo pamiętam kiedyś należałam do jednej wspólnoty i u nas było tak przyjęte, że bardzo fajnej.
Mhm. Ciekawe jakiej? Tam, gdzie się poznałyśmy.
Tak. <laughs> Nie, i było tak, że to było w sumie bardzo piękne. W sumie wtedy zaczęłam chyba tak bardziej odkrywać w sumie dotyk. Dotyk z obcymi ludźmi, nie? Że przytulaliśmy się na powitanie. I pamiętam, że Jak była taka ta mniejsza wspólnota i już każdy z każdym się znał w pewnym sensie, jakoś tam, na przykład jak ja już poznałam historię tej drugiej osoby, historię życia i ona moją poznała, no to ja nie miałam problemu z tym, żeby cześć i autentycznie, szczerze przytulić się z tą osobą.
Mhm.
Ale na przykład później, jak wspólnota robiła się coraz większa, więc tak jakby naturalnie i normalnie, że gdzieś tam nie ze wszystkimi była ta relacja gdzieś tam taka, wiesz, bliska właśnie.
Mhm. Bliska.
I to było dla mnie na przykład, ja nie do końca czułam się komfortowo i autentyczna w tym, że się przytulam na przykład z tą osobą, nie? Właśnie jeżeli chodzi o dotyk, bo moim zdaniem już dużo jakby ty fajnych rzeczy powiedziałeś, nie? O dotyku, w sensie, że to jest takie fajne, potrzebne, gdzieś tam dobre.
Dobre.
Ten przykład na początku też <laughs> taki był przegenialny, nie?
Ale daj spokój, wiesz, jak ja się czułam? Nigdy nikt ode mnie nie uciekał.
No to jest...
Na szczęście potem pojawił się pan, który
Nie uciekł. <laughs>
i mnie doprowadził do celu.
Nie poddawaj się. Nie, jest taka piosenka po prostu dziecięca. Dobra, nieważne, o pajączku. Potem ci puszczę. <laughs> Nie, jeżeli chodzi o dotyk, to...
Z chęcią.
Kurczę. Tylko ważne, żeby to dobrze było odczytane, ale zresztą to już powiedzmy nie mój problem. Dotykajcie się.
Dobrze.
Tak, dotykajcie się dobrze. Czujcie się dobrze z tym, że się dotykacie. I nie uciekajcie. Najwyżej po prostu naprawdę grzecznie trzymajcie dystans społeczny, ale nie uciekajcie. Pa, pa!
Pa.